Dzień dobry Państwu, witam sprzed kolejnego sklepu EuroMax na Bovaird tym razem i tym razem w Brampton na północy aglomeracji torontojskiej. Zapraszam.
Są moje dziewczyny, <laughs> moje superwajzerki Kasia i Asia. Jeszcze mamy Anetę, także pracujemy jako team. Mają świetne pomysły, które wprowadzamy, które ulepszamy, podnosimy sprzedaż i szukamy wszystko, co jest najlepsze dla naszych klientów.
Co jest takiego miłego w tej pracy?
Ludzie. Kontakt z ludźmi.
Pracownicy, klienci.
Klienci też teraz trochę zmienili też sposób zamawiania, również zamawiają przez telefon, przygotowujemy produkty gotowe do odebrania przy kasie. To już tutaj koleżanka jest właśnie od przyjmowania tych orderów, także ona już dokładnie wie, kto co bierze, nawet podpowiada, jeśli ktoś o czymś zapomniał. Mamy bardzo dobre wyroby, które mogę polecić, które są... Mamy częste dostawy, są to świeże produkty, smaczne produkty, nieprzesłodzone, również na europejski styl, także polecam jak najbardziej.
Pączki są cały czas, czy też ciągle dostawy?
Pączki mamy tak, w ciągłej dostawie, są codziennie, dostajemy rano przed otwarciem sklepu, czekają na klientów. Mamy dużo klientów, tak, klientów z Europy.
Pracuję.
Mile widziani są wszyscy, znajdą zawsze coś tutaj dobrego, bo mamy produkty z różnych części Europy. Mamy sekcję, gdzie mamy różne właśnie produkty z różnych stron świata.
I just wonder, why did you choose this store?
There's stuff I can find anywhere, find anywhere else.
Oh, so what for example, what is it?
As cheese, yeah, and certain type of drinks, you know, that's not drinks like juices.
Oh yeah. What kind of drinks?
And I pick up other stuff sometimes, yeah.
Oh yeah. For how long you are coming to this store? Well, who did recommend it to you?
For about 5 or 6 years. Yeah, I just saw it and I came in to investigate and I like it.
A propos właśnie różnych stron świata, to teraz mamy festiwal sałatek. Teraz mamy właśnie Salad of the World i tutaj robimy różne sałatki, i włoskie, i chińskie, i koreańskie, niemieckie. Także dla każdego coś dobrego.
Kuchnia działa, oczywiście garmażeryjne rzeczy są na miejscu robione.
Tak, wytwarzamy, tak. To właśnie te produkty, które tutaj widzimy, to są właśnie robione w naszej kuchni. Panie kucharze starają się.
Robić bardzo dobre rzeczy. Mamy klientów stałych klientów, którzy po prostu lubią taką domową kuchnię i tu właśnie znajdują.
Czego najwięcej idzie?
Najwięcej chyba mięsa. No.
Mięsa, zupy.
Chicken breasty, schabowe, zupy.
Codziennie mamy świeżą zupę. Codziennie.
Aha.
Zupy codziennie są inne.
A jakie panie robią? Jakie zupy?
No dzisiaj była fasolowa, wczoraj były flaki, grzybowa,
Grzybowa, krupnik, ogórkowa, jarzynowa.
ogórkowa, typowo polskie też.
Kaczy noga. O.
Tak.
Aha.
Soja sos,
Aha.
koniak.
Koniak do kaczych nóg się daje?
Tak i fantastycznie smakuje, bardzo dobry ser.
Tak. I już, miodu Polewaj do pieca się zapieka jeszcze na chwilkę, na
I miód.
Aha.
5 minut.
Czyli najpierw się gotuje, a potem...
Tak, a potem doprawiamy tak lekko.
Mhm.
Z początku też są doprawiane solą i pieprzem, lekko.
Mam nadzieję, że pachnie woda.
Rozumiem.
Mamy jeszcze koleżankę Elę, która robi bardzo dobre placki ziemniaczane.
Placki ziemniaczane są moje ulubione.
Tak?
Ulubione, tak. Lubi pani gotować? Gotuje pani w domu też, czy tylko tutaj?
O, ja zawsze, zawsze, codziennie, codziennie gotuję.
Codziennie?
Tak.
Mimo tego, że tutaj pani w kuchni jest.
Tak, tak.
Jest naprawdę ciężka praca.
I tak dalej. O, ja wiem.
Na okrągło mamy, ciągle mamy zbyt, także to jest ciągła rotacja.
Tak. No tak.
Kotletów bardzo dużo robimy też, różnego rodzaju.
Aha. A jakie kotlety najbardziej popularne?
No, schabowe chickeny, devolaje ze szpinakiem, cordon bleu to jest...
Tak.
Bardzo szpinak się u nas przyjął.
Ze schabu cordon bleu, że nadzienie jest ser i grzybki, pieczarki.
Aha. Aha.
Takie.
O.
A ze szpinakiem jesteście najlepsze
O, też jeszcze ze szpinakiem.
Tak. Krokiety robimy ze
krokietach.
I naleśniki.
szpinakiem, ale krokiety wszelkiego rodzaju robimy, wszystko robimy tutaj właśnie.
Miło.
Aha.
Krokiety z mięsem, z grzybami, kapusta, grzyby, szpinak.
Ale to trzeba też i lubić.
Trzeba lubić, trzeba lubić.
Ja to lubię od małego, od dziecka przeważnie. Z mamą zawsze placki podglądałam.
Tak? Mama uczyła.
Mama <laughs> chlebek mnie nauczyła.
Ona w ogóle jest naszą nauczycielką od wszystkiego.
A skąd pani jest w Polsce? Z Polski.
Podkarpacia za Jasłem.
O, za Jasłem. A jaka wioska?
Pielgrzymka, tak się nazywa.
Tak się nazywa. O, to...
Pielgrzymka. Tam takie wioski są Samoklęski, Mrukowa, Pielgrzymka i Zawadka.
Aha. Od dawna pani tutaj jest?
A ja tu tyle, co tutaj pracuję, 14 lat.
Wnuki pani nauczyła.
Wnuki, właśnie, że wszystko lubię.
A, no widzi pani, jaka babcia to jest ważna instytucja, żeby była. I co, wnukom się podoba?
Podoba się.
I rozpuszcza wnuków, to jest najważniejsze.
Babcia. O.
Właśnie robienie tych giftów, to jest taka moja pasja. Dlatego fajnie to wygląda i wkładam w to serce. Także.
Dużo klientów jest z Brampton.
Jest dużo klientów z Brampton, ale nie tylko. Jest bardzo dużo z tej północnej części, troszkę tam poza Brampton, Orangeville i troszkę dalej. Przyjeżdżają no, z tej dalszej północy też, z zachodu, z Wasaga Beach, z zachodu, tam od strony Guelph, także...
Aż od strony Guelph?
Czasami potrafią nawet długo do nas jechać.
Co się podoba najbardziej?
Wszystko. Wszystko jest elegancko, elegancko jest podane, jest super obsługa, także jesteśmy bardzo zadowoleni. Co szukamy, wszystko znajdujemy.
I Państwo tutaj mieszkają w okolicy?
No, my mieszkamy w Orangeville, ale tu przyjeżdżamy.
A, tutaj się przyjeżdża.
Tak, tak jest.
No to jest kawałek drogi, to kilkadziesiąt kilometrów.
No, nie szkodzi, ale jak jest po co, to
Nie, no to jest jakieś 100-200 kilometrów.
jesteśmy
No co to jest na
100-200 kilometrów.
zadowoleni.
samochód? My piechotą nie chodzimy.
Jak jeść zdrowo? Jak jeść zdrowe mięso, pani Magdalena?
Zdrowe mięso możemy z czystym sumieniem polecić naszą zaprzyjaźnioną masarnię.
Tak.
Nazywa się D&J. Oni mają właśnie wyroby gluten free, MSG free, teraz takie bardzo popularne. Ludzie zdrowo się odżywiają. Mamy szeroki wybór, szeroki asortyment od nich. <clears throat> Bardzo smaczne wyroby, ale mamy też trochę mniej zdrowo, ale za to bardzo smacznie, takie smaki polskie. Mamy przeróżnych dostawców, mamy takie naturalne szynki, które tam są wystawione, kiełbasy wiejskie, takie jak z prawdziwego małego sklepiku w Polsce.
Tak jak pamiętamy.
Takie jak pamiętamy, które cieszą się ogromnym powodzeniem.
Czy często ludzie lubią sobie pogadać w sklepie?
Lubią, lubią. Ale my tak musimy trochę się ograniczyć, bo wiadomo, jak jest taki bardzo busy dzień, ale na pewno dla nas klient nie jest obojętny. Poświęcamy mu czas i lubią, jak ich znamy i rozpoznajemy, tak jak w takim osiedlowym sklepiku.
O to chciałem zapytać, czy pani zna tych klientów, którzy tutaj przyjadą, czy są stali, czy jest dużo starych klientów?
Oczywiście. Są stali, nie tylko Polacy.
Od jak dawna pan przychodzi tutaj do Tak.
Tutaj? Już nie pamiętam od kiedy.
Pan mieszka w okolicy?
Ja w Brampton mieszkam.
O, to tak.
Ja znam 4 lokalizacje.
Aha.
Ostatnią lokalizację poznałem parę dni temu na Bristol.
Tak.
Bo nigdy tam nie byłem, ale mówię, jak już znam was wszystkich, to muszę i tam być, nie? I tam byłem. Tam też jest przyjemna obsługa, inne dziewczyny, wszystko mi się podobało, ten sam towar, te same ceny, o dziwo. Także jestem klientem tutaj tej firmy od dosyć dawna.
Od dosyć dawna.
Od 8 lat.
To pana tak przewrotnie zapytam, co się panu nie podoba?
Co mi się nie podoba? To wie pan co? Zadał mi pan mądre pytanie, ja nigdy się nad tym nie zastanawiałem. No a jak nawet wolny poniedziałek jest otwarty, no to co? No to wszystko się podoba.
Tak, teraz mamy drugi sklep Polonia, ale klientów nam nie ubyło, przybyło nam innych klientów, innych nacji, także wszyscy są mile widziani.
No tak, no tak. To polska żywność, myślę, jest największym ambasadorem polskości.
Dokładnie.
Dokładnie, jakość się tu przewyższa inne, dostępne w innych sklepach, w dużych supermarketach. Europejska żywność, ja uważam, że jest na wysokim poziomie i ludzie, o, jesteśmy w ogóle najlepsi, jeśli chodzi o pierogi w Brampton, także też polecamy różne pierogi i bardzo Kanadyjczycy lubią właśnie nasze pierogi.
I też niewiele ludzi zdaje sobie sprawę, że normy żywnościowe w Unii Europejskiej są wyższe niż w Kanadzie i w Stanach Zjednoczonych.
Są wyższe, tak. Tak.
I ta żywność po prostu musi być trochę lepszej jakości.
Lepszej jakości jest, dokładnie.
Co by mi pani dzisiaj poleciła na lunch?
Dzisiaj na lunch salmon pieczony, ryba pieczona, ziemniaczki z koperkiem do tego, sałatki do wyboru, do koloru, ponieważ mamy festiwal sałatek, więc każda z nich jest pyszna i dobra.
A ile to kosztuje? Taka ryba?
Ryba lunch jest akurat nie dzisiaj 7,99 plus tax, do tego jest woda. Ale zapraszamy, jedzonko jak u babci, tak czyli reklamują w moim mieście.
Tak? A skąd pani pochodzi?
Z Zakopanego.
O!
Jedzonko jak u babci albo u cioci, zawsze dobre, pyszne.
A skąd z Zakopanego pani? Gdzie pani się urodziła?
W Zakopanem,
Gdzie, a gdzie pani mieszkała? A gdzie pani mieszkała?
pod Nosalem. Wie pan, Pod Nosalem.
O, pod Nosalem.
Taką drzewka w case'ach, gdzie ceny są naprawdę rewelacyjne. Także ludzie tutaj po prostu sobie biorą case'ami i otrzymują lepszą cenę. Kupić więcej, zapłacić mniej.